Okej, naciśnij przycisk, aby przejść dalej, to chyba ten. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Alex, a dream debut for you. I bet you couldn't have imagined you'd be stood here talking with us today.
Jaki szczęśliwy, hehe.
A couple of months ago, you were on the fringes of the squad. Then a couple of injuries and suddenly you're on the first team. How does it feel to have scored on your debut?
Cieszę się, że dano mi szansę, nie spodziewałem się zagrać. Człowiek się przygotowuje, aby wykorzystać okazję.
Yeah, amazing. I feel so fortunate, really. The team lost some key players to bad luck, but this is an amazing club with loads of squad depth. They put me in a position to finish out there, so all credit to the lads. Yeah, I just feel really grateful to be here.
An emotional day for you all around, Alex. A comment on sharing your debut with your lifelong friend and teammate, Gareth Walker.
Nie tak to sobie wymarzyłem. Dobra, dajmy to.
It was a special moment for sure. I won't be forgetting it in a hurry.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
Wszyscy się dobrze zrozumieli. W każdym meczu może wygrać każdy zespół, zawsze dając zespołowi szansę zwycięstwa. Może to.
Well, team played well together as a unit. Boss is always reminding us about how every point is vital, and so it feels good to have won all three.
A i tu wyskoczyło mi, że kibice w dół, a menadżer że do góry, tak?
Thank you, Alex.
Thank you.
Coś pomiędzy bym powinien mieć. Kibiców też trzeba zadowolić. Okej.
We've heard a lot about the talent of this young man, Alex Hunter.
Captured in game. EA Sports Presents. Ble, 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 ble.
He had a wide choice of clubs to sign for.
Co jak co mnie to troszkę wciągnęło.
Today his journey begins as he makes his Premier League debut.
Oprócz standardowej rozgrywki, czyli grania tam, pykania sobie meczyków, mamy oprawione wszystko w fabułkę.
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years. I never expected anything like this.
Yes! A goal for Alex Hunter on his debut.
You're in the big league now. You have to raise your game.
You need representation, you call me.
Wow! Check this place out! Just don't get too carried away. Can disappear just like that.
Life doesn't always give you what you want, does it? I'm ready.
You'll get your opportunity, Hunter.
Just get me out of there.
Well, we might as well pack this season in now.
What was he thinking?
I want to stay and fight for my place. I won't let you down.
Alex Hunter, an outstanding goal. Welcome to the Premier League. This young man has everything.
We're going to make history.
Incredible Hunter!
To jeśli się nie mylę, było w trailerze.
My name is Alex Hunter. You don't know me, but believe me, you soon will.
FIFA 17 The Journey. Okej. Pytanie, czy mi coś jeszcze pozwolicie? Nie, droga do sławy to tyle. Myślałem, że sobie ogramy jeszcze, to znaczy ogramy sobie jeszcze jeden meczyk. Nowe funkcje, tutaj popatrzmy. Aha, to jest ok, to co przejrzeliśmy na samym początku. Zagramy jeden mecz od samego początku, tak wiecie, stricte od samego początku i na tym zakończy się zabawa, jeśli chodzi o FIFA 17, o tryb, znaczy o demo, tak? Tutaj, zobaczmy, co tu jest. Klasyczne, a w ogóle co to jest za drugi kontroler? Ale jaja, zczytało mi zwykłego joya takiego do grania. Ja nie chcę tutaj gram tylko sam. Gospodarz i koniec. A reszta świata, co my tu mamy ciekawego? Tylko reszta świata? Nie, weź mi wróć. A, przepraszam. Pod resztą świata są wszystkie zespoły, tak to wrzucili. Dobra, mamy Real Madrid, Tigers, Chelsea, Bayern, Inter, Juventus, Manchester City, United, PSG, Real Madrid, Tigers, Chelsea. Kim zagramy? Nie ma Liverpoolu, nie wiem. Obojętne mi to kompletnie. Zagrajmy Manchester City, a zagrajmy United. I tyle, albo nie. Albo nie. O, proszę bardzo. Można się wesoło bawić na Bayern. Podstawowy, czerwony, ok, zostańmy przy czerwonym. Co wy tu macie? A może tak być, jeśli o mnie chodzi. Graj, zarządzanie, to znaczy ustawienia gry w ten sposób. Minuty 4, poziom trudności amator, nowicjusz, amator jest legendarny, klasa światowa, zawodowiec. Nowicjusz jest pierwszy z pierwszych. Zawodowiec chyba. Tak dziwnie to jest. Amator, nowicjusz. Dajmy nowicjusza, nie wiem, co jest początkujący. Dajmy nowicjusza i już. Amator, nowicjusz, początkujący. To jest pytanie życie, które z tych jest najsłabsze, a które troszeczkę mocniejsze, bo chciałem tak zaawansowane strzelanie. Co wy do mnie mówicie? Zacznijmy od tego, że ja nigdy w tej grze nie umiałem strzelać, ani nawet karnych. O, widzisz? Można się wesoło bawić. Podcięcie piłki. LB plus B. Aha, LB. Okej. Chyba mi się udało zdobyć bramkę. <laughs> Okej. Okej, 1000. Dobra, start. Zacznijmy ten mecz. A nie, żyję po to, by wygrać. Graficznie naprawdę to uskutecznili dosyć spoko. Co prawda, no w 4K to jest pierwsza gra, pierwsza FIFA, w której gram w 4K, takim prawdziwym 4K.
Fascinating to watch Bayern Munich, who didn't win a European title when Pep Guardiola was in charge.
I widzę, że to w miarę chodzi, więc może dlatego te twarze są takie wyraźne.
Carlo Ancelotti then took over. They're certainly the most competitive German side there's ever been.
Nagrywane też to macie w 4K, więc na YouTubach wybieracie sobie tam, wiecie, ten znak, w którym wybieracie jakość, włączacie 4K i możecie to oglądać.
Well, you know they'll always be at the forefront of European competition. A hugely wealthy club that's so
Będzie mi przemiło. Mecz towarzyski, PSG Bayern, no.
Reinier Vanier is the referee today.
Włącz, wyłącz trenera, co ty do mnie mówisz? Nie chcę włączać trenera, gramy.
Paris Saint-Germain to kick off.
A taki Bayer. A to może włączmy go, przynajmniej mnie coś nauczą. Podanie górą. Zmarkowanie podania. A! Ej, umiem zmarkować podanie. Ja pierdziut.
Matuidi.
Precyzyjne podanie prostopadłe.
Krychowiak.
To nie jest precyzyjne, tylko takie do góry. Krychowiak słyszałem. Gdzie jest Krychowiak?
David Alaba.
Ej, stop. Mamy tu Krychowiaka?
Thomas Müller.
Bez jaj. Ja nie wiem, jakie są składy zespołów, gdzie gra Krychowiak, gdzie w ogóle...
Working away to try and find an opening.
Chyba ten amator jest dość ciężkim trybem.
Cross here from Franck Ribéry. They put that cross far too close to the goalkeeper.
Pięknie, chłopie! Jak ty się nazywasz? Trap. Świetny jesteś. Goalkeeper jest na poziomie. Tak to ma wyglądać. Ale zacznijmy grę.
Javier Pastore.
Pastore jakiś. Ej, ja wiem, że to było w...
Sometimes players think they can get away with an early foul, but he hasn't got away with this one.
To nie było w piłkę, to było w moje nogi. Dobrze, żółta.
No hesitation.
Tak jest.
The yellow card's coming out even this early in the game.
Co tu nacisnąłem? Rzut wolny w głębi pola na skrzydle.
Yeah, not even his own teammates can complain about that one, but the fact it's early does create a problem.
Chłopie, co ty ode mnie chcesz, gro kochana? Celowanie i siła. Użyj, aby umieścić... Będziecie się chcieli nauczyć grać w FIFA, to zalecam wam przeczytanie tych wszystkich wskazówek. Zrobienie tego pozwoli wam na wykonanie rzutu karnego czy rzutu wolnego nie tak, jak zrobię to w tym momencie ja. Klepnij tą piłkę po prostu. Ty, a czuję, <laughs> jakby to weszło, ale były jaja.
Referee's pointing for a goal kick.
Ja pierdziut, ale niedaleko.
And one more view of that tackle. We don't like replaying these, but ooh.
Niedaleko szło. Czyli tam typek biega z flycamem i z kamerą i nagrywa.
No, I know that could have ended up a lot worse for the player.
Mam takiego flycama do nagrywania. Para, pa, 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 pa.
Thiago.
Dobra, przećwiczmy się troszeczkę. O, dobrze, że go nie dotknąłem. Przećwiczmy się troszkę w ślizgach, bo to trzeba na pewno umieć. Tego mi włączcie, czekaj, bo tu przedostają się.
Attacking well here.
Nie wiem, co on zrobił. Zamarkował podanie, czy też...
Here comes the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
No, i świetnie. Boże, ale tu nas jest.
The defender got there first, though.
Dobrze.
Tries to punch it away. Shot off.
Ty patrz, ale widzisz, co zrobił?
They might still have another chance after that save.
Dałeś mu okazję do strzału. Chwilę, czekajcie, bo ten za bardzo kombinuje.
There goes the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Dobra, mamy piłę. Jazda.
The defender got there first, though.
Czemu nie jesteś Hunterem? Hunter mi jakoś... Ej, dobra, nie wyszliśmy.
Attacking now.
Chodź tu, bo się zmęczyliśmy jak dzikie świnie.
Looking to play his teammate through.
No dla kogo, chłopie?
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Ej, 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 dobra, do piły, do piły, chłopie, do piły.
He can lay it off to the supporting player. Good pass, getting it forward.
Jezus, to co to było?
Here's a chance.
Pastore!
Jak to weszło? Można robić triki? Można. <laughs> Jak to weszło, nawet tak zadrżała kamera. No ale to na farcie było jej, ja nie wiedziałem, czy to strzelać, czy nie. On, patrzcie, jaki odchylony, tylko sobie tak klepnął. No ledwo, ledwo. Ledwo, ledwo. Mógł być słupek. Tak samo. Pastore. A ja nadal szukam Krychowiaka, który został okrzyknięty przez tych komentatorów za jakieś, nie wiem, podanie boskie do swojego przyjaciela zespołu. I nie mogę go znaleźć. David Luiz? Nie. Może tu to jest? Nie, DJ. Krychowiak, mam! Jest tam! Dobra, ale skupmy się na tym, żeby obronić.
Strong play by Paris Saint-Germain to win the ball back.
Dobrze, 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 dobrze. Biegnij! Do piły.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Stop.
On to the attack now.
Jeszcze raz.
Pastore!
Pastore i brama! No dlaczego nie? Ale powiem wam jedną rzecz. W poprzedniej Fifie te bramki jakoś tak nie wchodziły, a tutaj tak strzelam i zazwyczaj one wchodzą. Znaczy może teraz akurat się nie udało, bo przytrzymałem zbyt mocno i trafiłem w poprzeczkę, ale zazwyczaj się, biorąc pod uwagę pierwszy odcinek, <clears throat> udawało. I te bramki naprawdę wchodziły. Te strzały wchodziły. O, tak to było. Co? What? What? Teraz mam kolejnego szukać? Jak Lewandowski? Co ty do mnie mówisz, chłopie? Z kim my gramy?
They've got the ball in that wide area there via the interception.
Para pa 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 pa. Do tego? Co ty zrobiłeś?
Edinson Cavani. Little piece of interplay between the two.
Chłopie, ja nie wiem, ten z długimi włosami, on tak nie dorabia. Dzwoni mi telefon? Nie. Mi się wydawało. Jestem. Aha, moja piła, dobra, nie widziałem na chwilę.
Javier Pastore.
Jak ja to wziąłem? Nie patrząc. W ogóle nie powinienem patrzeć na monitor. Wtedy więcej piłek odbieram. Aj, dlaczego? Dlaczego mi się cofał? Ja nie wierzyłem w to, że ta piłka dojdzie. Myślałem, że to obrońca przejmie. A raczej byłem tego pewny, przecież był centralnie na linii tej piłki. Centralnie.
Thomas Müller.
Thomas Müller. Wow, wow, wow. Czy wychodzenie bramkarzem jest nadal na tym samym przycisku? Co się stało? Co jest decision? Aha, może jakaś, nie wiem, najprawdopodobniej spalony był. Najprawdopodobniej.
Added time coming up. There'll be 2 minutes of it.
Chyba kogoś <laughs> Tak, ty z długimi włosami, chłopie. O, widzisz, ale ja nie dostaję kartek. Super, ale dobra, nie pokłóćcie się. Ważniejsze, żeby nam tutaj nie trafili teraz. David Luiz.
I gwizdek, i pięknie. Taki oto sposób kończymy pierwszą połowę tej fantastycznej rozgrywki, w której udało mi się upuczyć bramkę. Jeszcze raz. Wznów mecz. Ja nie chcę, wiecie co, wyłączmy tego trenera, ja tu za dużo i tak nie umiem, za dużo się nie nauczę, może w pełnej wersji gry, jeśli takową kupię, ale czy ją kupię, ja mam pojęcia.
There's good progress with this attack.
Mówisz, że bardzo good progress. Co ty zrobiłeś? Dlaczego tak mocno? A i już myślałem, że mu wejdę. Powiem wam szczerze, że nie umiem w tej części w ogóle piłki odbierać. Uciekam od piłki. Stary, co ty zrobiłeś? Lewy! Lewy! Co ty uczyniłeś? To jest do ciebie niepodobne. To jest Lewy. Lewandowski, no! Dokładnie. Roberto, byłem pewny, że mi uklepiesz tą bramkę, ale coś nie wyszło. Masz przeczucie, że tu Polak gra. Masz przeczucie, bardzo dobrze. Nie upokorzyłeś mnie, to jest na plus. Boże, Mati, odbieraj tą piłkę. Ja chyba potraciłem jakąś werwę.
Keeping the wide attack going. Tackle here.
Pierwszy raz w tej części będzie rzut karny. Co prawda nie egzekwowany przeze mnie, ale ja będę bronił. Ja tu lewego pilnę. Wezmę go, wcisnę w bramkę. Pięknie, mój cudowny bramkarzu. Teraz piła jest moja, ale pójdzie... Oj, spalony na bank. Przecież to był spalony. Dobra, opanował. Wiecie, czego mnie nauczyli przed chwilą, przed tym meczem? Że R, L, B i klepnięcie piłki to jest ponad. Myślałem, że to przejdzie. <laughs> Nie wyszło. Byłoby 2-0. Dobra, może byłoby 2-0. O, poprawmy to. Komu ty podajesz, chłopie? Co to było? Algorytm chyba źle zadziałał. A raczej na pewno źle zadziałał. Okej. Jeju, jaką przerzutkę mają. Tam jest lewy! Brońcie tego, ja on już pokazuję, że chcę wrzutkę. Jezu złoty. Dobrze. Tutaj, na wolne pole. On jest tak zmęczony, że on nie dobiegnie. Ten może dobiec. No weź mu to, ej. Ja mam zmęczonych zawodników, mógłbym ich zmienić, ale po co? Już ledwo dychają. Come on, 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 come on. Najważniejsze, że jeju, grają klepę ładną. Co on zrobił?
Nie, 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 nie. Tak dobrze nie będzie. Weź to wybij. Okej, i teraz twoja kolej. Wow, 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 wow. Na pewno dostanę. Żółtą powinienem dostać. Dobra, tam wprowadza zmianę. Ej, może też sobie jakieś zmiany wprowadzę, no bo co by nie. Znów mecz trener, ustawię trener? PSG szeroko. Ja chcę zmienić ich. Krychowiak na kogo? Na ławkę rezerwowych. Środkowy, masz, ciebie zmienię. Ej, fajne to teraz to zmienienie jest. Środkowi się tutaj widzę najbardziej nabiegali. A to jest co? Środkowy pomocnik. Dobra, grajmy w ten sposób. Potrójna zmiana, znów mecz. Ciekawe, czy mi go zmienią już teraz? Nie, musisz dojść do jakiegoś, nie wiadomo, fantastycznego wybicia. 22 metry. Świetnie, że mi to obliczyliście. Strzelaj.
Well, useful position for that free kick, Alan, but not quite moment that they want.
Trochę bardziej.
No, the keeper seemed fairly comfortable with that, saw it coming all the way.
Dobra, prawie, prawie, prawie. Zrób coś z tym, chłopcze. Come on, come on, come on, come on, come, come on.
Thiago.
Weźmy to, ale grają klepę ładną.
So we're coming down now towards the last
Jeszcze ani jednej piłki nie wziąłem ślizgiem.
Robert Lewandowski.
Jej! Udało się.
Part of the game, the use of the substitutes, very important part of the tactics too. We've got to change.
Dobrze. Podaj to do niego, ty to wybij. To była fachowa rozgrywka.
And the take wasn't very convincing, was it?
Jej! Dostał! Chwila, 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 chwila. Nie wiadomo komu. Weźcie tutaj, przybiegnijcie. Co ja to mam za atak biedny?
Now Stambouli. It's looking good, this move.
Dobrze.
Passing play there.
Aj, się obił o chłopaka. Ile? 83. Komu, chłopie? Taka długa piłka, co wy chcecie uskutecznić? Znaczy nie wiem, jakby to przeszło, to okej, ale to nie przeszło. Także nie mieliście zbyt szans. Lahm. Lahm, Lahm. Chcę do przodu. Nie, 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 nie teraz. Dobra, okej. Zróbcie coś z tym. Doskoczył dziwnie. Okej. Mówisz, że biegniesz? Dobrze. Ja tobie oddam. I druga piła! Tak jest! Znaczy druga bramka. 2-0. Brawo ja, nie ma to jak na amatorze się cieszyć, tak jak teraz. Jestem dumny z siebie. W końcu nie kombinowałem z tymi <laughs> przyciskami, tylko po prostu piła leci, prawie to miał na łapie, no rzucił się, ale mu nie do końca wyszło. Także brawo ja! Jeszcze mają szansę coś tam wyrównać, znaczy nie, nie mają szans praktycznie na nic. My zwyciężyliśmy. I koniec.
Here, 3 minutes.
Koniec, 3 minutes. Aha, dodał.
Well, they're in good position here.
Strasznie tutaj sędziowie dodają minut. Na początku 5, teraz tutaj sobie 3.
And he's in there with a header.
Praktycznie nie było przerw w graniu, szczerze wam powiem.
Got his head to it well, but no power.
Chyba że tam jakoś te zmiany do...
Did well to get there first, to find some space, but couldn't apply the finishing touch.
O, i 3 minuty i koniec. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapę, w opisie macie wszystko.
Victory for Paris Saint-Germain today.
Na tym kończymy. FIFA 17 demo wam pokazałem w dwóch odcinkach.
Nothing like that feeling of victory. It's less so, of course, in a friendly game, but it's still better than walking off beaten.
Na więcej to jakby za bardzo ta gra nie pozwala. Demo jest mega, mega obcięte.
Well, winning is a nice habit to acquire, and this team have taken a step towards doing that.
Kariera, to znaczy ten drogę do sławy nam tam troszkę tylko pokazali. I co więcej chcieć, słuchajcie.
Some final thoughts on one of the better performers today, Alan.
Nie wiem, pełną wersję.
Good performance from him, and I think that was probably the difference between the two teams.
Ale taka nie jestem przekonany, czy ją będę kupował. Jak jeszcze miałem PlayStation, to kupowałem na PlayStation, później jak się ograło, to się sprzedawało, a tak to nie wiem. Nie wiem, zobaczy się. Muszę zdecydować. Na pewno będziemy ogrywać Forza Horizon 3 na PC, na pewno będziemy ogrywać Battlefielda i na pewno będziemy ogrywać Mafię 3. To są trzy pewne serie, które na 100% będą na kanale, gierki, które muszę kupić. A co do FIFA, do końca nie jestem pewien. I teraz to tyle. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Cześć.